Kim Dzong Un darzy obsesyjną pasją koszykówkę, pamiętając zwłaszcza sukcesy drużyny Chicago Bulls z okresu 90. Jego fascynacja Michaelem Jordanem pochodzi z młodzieńczych lat, gdy w pokojach szkolnych w Szwajcarii wisiały plakaty idola sportowego. Utrzymywał bliskie kontakty z Dennisem Rodmanem, który jako były zawodnik NBA odwiedzał go wielokrotnie w Pjongjangu przy oficjalnych okazjach. Jako element dyplomacji sportowej organizował widowiskowe mecze koszykówki z udziałem gości zagranicznych, ukazując krajowe zaplecze sportowe. Zainteresowanie piłką nożną skłaniało go do śledzenia angielskiej ligi i analizowania najlepszych drużyn. Do prywatnego archiwum trafiały nagrania meczów Premier League, które sprowadzał nieoficjalnie dla własnej rozrywki i analizy sportowej. Podobno podczas studiów w Szwajcarii sam uprawiał koszykówkę, co wzmocniło jego osobisty związek z dyscypliną oraz rywalizacją zespołową. Pasja do wyścigów koni zaowocowała stworzeniem sceniczej stadniny, wykorzystywanej później w propagandowych pokazach i ceremoniach państwowych. Jazda konna pojawia się regularnie na fotografiach oficjalnych, gdzie ujęcia na rumaku mają budować obraz przywódcy jako silnego i niezłomnego wodza. W młodości oddawał się grom wideo, takich jak NBA Jam czy Street Fighter, co utwierdziło jego zamiłowanie do elektronicznej rozrywki retro. Dostęp do konsol i komputerów podczas pobytu w Szwajcarii rozwinął jego zainteresowanie technologiami niedostępnymi dla większości w kraju. Do dziś utrzymuje kolekcję sprzętu elektronicznego importowanego z zagranicy, symbolizując osobisty dostęp do zachodnich dóbr kultury. Organizuje prywatne turnieje dla wąskiej elity, gdzie rywalizacja cyfrowa staje się elementem towarzyskich rytuałów władzy. Fascynuje go kino akcji japońskie, które stanowią część jego kulturowych inspiracji pomimo oficjalnego dystansu wobec zachodnich treści. W gustach muzycznych widać upodobanie do popu z zachodu, wspominając wykonawców takich jak The Beatles, Queen i Whitney Houston z okresu nauki za granicą. Był inicjatorem powstania żeńskiego zespołu Moranbong, projektu łączącego elementy popu z przekazem propagandowym oraz estetyką sceniczną. Zespół Moranbong wprowadził nowy wizualny język, prezentując artystki w krótszych kostiumach scenicznych inspirowanych popem z sąsiedniego regionu.
Osobiście decyduje o repertuarze i aranżacjach, co czyni z muzycznych spektakli instrument propagandy dostosowany do przekazu kierowanego przez władze. Jest znany z upodobań alkoholowych, wśród których szczególne miejsce zajmuje koniak Hennessy, podawany podczas prywatnych bankietów elitarnych. Sprowadza także whisky marek, takich jak Johnnie Walker oraz inne szkockie trunki, wzbogacając swoją kolekcję alkoholi luksusowych. Pamiątką po studiach jest zamiłowanie do szwajcarskiego sera Emmentaler, który bywa serwowany na stołach podczas prywatnych spotkań kulturalnych. Miłośnik sushi sprowadza japońskich kucharzy, by zapewnić autentyczne menu i rozwijać swoje kulinarne preferencje poza lokalnymi tradycjami. Organizuje wystawne bankiety dla zaufanej elity, podczas których podawane są importowane produkty oraz wyszukane dania międzynarodowe. Lubi luksusowe cygara i zachodnie marki papierosów, traktując je jako element stylu życia możnych i symbol prywatnego statusu towarzyskiego. Posiada prywatnych kucharzy, którzy bywają wysyłani po specjalne produkty do Chin i Japonii, by odtworzyć egzotyczne smaki na dworze. Frapuje go kuchnia francuska, w tym specjały jak foie gras i szampan, które pojawiają się na stołach podczas oficjalnych przyjęć elitarnych. Kolekcjonuje wina, skupiając się między innymi na znanych regionach takich jak Burgund i Bordeaux, co podkreśla antropologiczną wartość smaków. Upodobał sobie owoce morza, w tym potrawy z krewetek, które w lokalnym kontekście są luksusem i rzadkością dostępną dla elit. Pasjonuje się luksusowymi samochodami, gromadząc modele marek takich jak Mercedes Maybach oraz Rolls-Royce jako symbol prywatnej władzy i splendoru. Według raportów interesuje się jachtami i posiada jednostki sprowadzane za pośrednictwem nieoficjalnych kanałów, co ilustruje prywatne przyjemności morskie. Ma słabość do kolejek górskich i parków rozrywki, co skłoniło go do zlecenia budowy kilku atrakcji, które służą jako elementy prestiżu miejskiego. Podróżuje prywatnym pociągiem opancerzonym wyposażonym w sale bankietowe, co łączy logistykę z komfortem i ceremonią podróży prywatnej. Interesuje się hodowlą koni i wykorzystuje scenografię z białym rumakiem do sesji zdjęciowych mających wzmacniać jego mitologiczną narrację. Sprowadzał egzotyczne zwierzęta do ogrodu zoologicznego w stolicy, w tym gatunki imponujące jak tygrysy oraz inne osobniki egzotyczne.
Kocha psy rasowe i utrzymuje pokaźną kolekcję zwierząt domowych pochodzących z hodowli zagranicznych jako element prywatnego wizerunku. Spacery po górach, zwłaszcza w rejonie Paektu, wykorzystywane są do tworzenia okolicznościowych fotografii oraz narracji symbolicznych. Inspekcje fabryk i jednostek wojskowych pełnią u niego rolę hobby, łącząc kontrolę z możliwością przedstawienia się jako aktywny przywódca. Projektowanie i decydowanie o wyglądzie sił zbrojnych traktuje jako formę estetycznego hobby wpływającego na wizerunek armii. Zainteresowanie bronią i systemami rakietowymi plasuje aspekty militarne w sferze jego pasji oraz kolekcjonerskich fascynacji technologicznych. Oglądanie parad wojskowych oraz osobiste uzgadnianie ich choreografii daje mu sposobność do manifestowania porządku i potęgi państwa. Kolekcjonuje filmy propagandowe dotyczące swojej rodziny, wzmacniając kult jednostki poprzez kompilację oficjalnych narracji. Gromadzi zegarki szwajcarskie takich marek jak Patek Philippe oraz Rolex, mimo że oficjalnie potępia konsumpcyjny luksus kapitalistyczny. Pasjonuje się technologią i utrzymuje prywatną salę z zaawansowanymi komputerami i serwerami do gier, filmów oraz prywatnej rozrywki cyfrowej. Uwielbia operę, zlecając występy zagranicznych artystów na prywatne spektakle wyłącznie dla wąskiej grupy uprzywilejowanych gości. Pasjonuje się architekturą i osobiście nadzoruje projekty budowy drapaczy chmur oraz stadionów, wpisując estetykę w polityczny pejzaż miasta. Utrzymuje prywatne przestrzenie rozrywkowe, dostępne tylko dla elity, gdzie hobby stają się elementem ceremonii władzy i selektywnego dostępu. Import luksusowych produktów kulinarnych i rozrywkowych podkreśla kontrast między jego prywatnym życiem a codzienną nędzą większości społeczeństwa. Jego fascynacja elementami zachodniej kultury pozostaje paradoksem w sytuacji oficjalnej retoryki antykapitalistycznej i izolacjonistycznej.